Witam Was serdecznie. W dniu dzisiejszym przedstawię Wam bardzo ciekawy produkt kulinarny, który jesteśmy w stanie sobie przygotować bardzo szybko w domu na szybki obiad albo szybki poczęstunek dla gości. Produkt ten jest już prawie cały gotowy, ale wiem, że wiele, wiele osób w ogóle nie ma o nim jakby zielonego pojęcia, że on jest dostępny w takiej formie jak ta. Dlatego też przedstawiam Wam ten produkt, szczególnie że nie jest drogi. Lazania bolognese mniej więcej ma wyglądać w ten sposób. Jest to kilogramowy produkt, więc wystarczyć powinien na cztery porcje bardzo syte, od razu Wam powiem. Jest to produkt bardzo dobry, bardzo smaczny, szybko się przygotowuje go, tak więc nie powinno być z nim żadnego problemu. Od razu Wam powiem, co w nim jest takiego fajnego. Po pierwsze, bardzo prosty w przygotowaniu. Poradzi sobie z nim naprawdę dowolny laik. Od razu Wam mówię, że ja pierwszy raz będę to przygotowywał. Zwykle robi to żona, jeżeli już zdarzy nam się kupić ten produkt. I od razu Wam mówię, że uszy się trzęsą, takie jest to dobre. Więc tak, co my tu mamy? Lazania bolognese, płaty ciasta makaronowego z sosem bolońskim, z mięsem, z warstwą sosu beszamelowego i i, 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 ser, i serem ementaler na wierzchu. Super. Sposoby przygotowania mamy dwa. Można to zrobić w kuchence mikrofalowej, ale bardziej zalecane jest w piekarniku, tak jak tutaj nam pisze. Pierwsza rzecz, rozgrzać piekarnik do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. No to więc przejdźmy sobie do piekarnika. Przejdźmy sobie w funkcję, włączmy sobie termoobieg, czyli taki oto tutaj wentylatorek. sto osiemdziesiąt stopni, pasuje, więc włączamy. Piec w tym momencie zacznie nam się nagrzewać, a my w tym momencie możemy dalej zobaczyć, co w instrukcji mamy przygotowania. Wyjąć produkt z opakowania plastikowego, czyli ogólnie z, z tego plastiku. Zaraz to wyciągniemy. I włożyć tackę, czyli tą aluminiową, do piekarniku, do piekarnika, przepraszam, i piec przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, aż produkt będzie gorący, a ser stopi się i zarumieni. Tacka nie powinna dotykać ścianek pieca. W porządku. Tak więc w tym momencie możemy swobodnie produkt otworzyć. Ok, produkt już został wyciągnięty z opakowania, jak widzicie. Mniej więcej tak wygląda, czyli jest opakowany w aluminiową tackę. Na samej górze, jak widać, ser. Jeszcze raz spójrzmy, jak ten produkt powinien na końcu wyglądać. Tak jak tutaj, czyli ten nasz ser musi się zarumienić mniej więcej w takim W taki sposób jak tutaj na obrazku. Jeszcze wrócę tylko i krótko Wam powiem, bo i tak piec się nam nagrzewa, że jeżeli ktoś nie ma e, piekarnika, może skorzystać oczywiście z kuchenki mikrofalowej, tak jak tutaj mamy napisane, czyli wyjąć produkt z aluminiowej tacki, czyli tą tackę, jeżeli chcielibyśmy e, skorzystać z kuchenki mikrofalowej, musimy wy-, e, wyciągnąć ten cały produkt z tacki mikro-, e, z tej aluminiowej tacki, ponieważ e, coś by nam jeszcze tam wybuchło w naszym, e, w naszej kuchence, e, i przełożyć do naczynia nadającego się do podgrzania w kuchence mikrofalowej, czyli na przykład na talerz. E, Co tu jeszcze mamy? Podgrzewać produkt przez dziesięć do dwunastu minut o moc, w mocy sześćset watów. Ten czas jest odpowiedni do podanej mocy. Czas należy dostosować do zaleceń Państwa kuchenki mikrofalowej. Ok, ale to sobie każdy poradzi. Jeżeli ktoś by tutaj, od razu Wam mówię, w kuchence mikrofalowej jedna rzecz. Jeżeli ktoś da na przykład na maksa i ten maks na przykład to będzie osiemset albo tysiąc watów, to od razu Wam powiem, że produkt się kompletnie zepsuje. Bardzo istotne jest, żeby korzystać z takiej mocy, czyli tutaj jest akurat sześćset watów i mniej więcej w takim czasie, albo prawie idealnie w takim czasie, jak tutaj jest pokazany. Dlaczego? Jeżeli damy na przykład na osiemset watów albo jeszcze więcej, to produkt nam się po prostu spali. Jeżeli damy na mniej, no to będzie się bardzo długo robił i efekt może wyjść niezbyt fajnie. Dlatego też ustawmy sześćset, jeżeli ktoś nie wie, na przykład nie ma skali w podziałce na przykład dwieście, czterysta, sześćset watów i tak dalej, no trzeba sobie zobaczyć w instrukcji obsługi, który punkt będzie równy sześćset watów. Jest to bardzo istotne. Dobra, ale my robimy tutaj produkt w piekarniku na osiemset, sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza, Celsjusza i dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Tak więc e, jeszcze poczekam minutkę. W tym momencie powinniśmy już mieć dość ciepło w naszym piekarniku e, i za około minutkę włożę ten produkt w tej tacce, tak jak tutaj widzicie, do piekarnika. O, tak to wygląda. I za około dwadzieścia minut będę obserwował wyniki e, zarumienienia się i roztapiania tego sera, który jest tutaj u góry. Gdy będzie już ten ser zarumieniony, w tym momencie, czyli za około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, będzie można wyciągnąć produkt i oczywiście podzielić, na talerzyki położyć i wcinać. Zaraz Wam pokażę, co będzie dalej. Ok, czas na wsadzenie produktu do piekarnika. Tak więc otworzyłem piekarnik. Lazania sobie już leży. A! Oczywiście rękawiczka. Zasuwamy nasz produkt. Termoobieg jest włączony. Zamykamy piekarnik i ustawiamy sobie czas. Można oczywiście mierzyć go pewnie sobie. <clears throat> Czas. Ciekawe, czy mi się uda to zrobić.
Około dwadzieścia minut. Ok. I w tym momencie, gdy mamy dwadzieścia minut ustawione, czas będzie sobie, powinien sobie biegnąć. Chyba tak. Ok, dwadzieścia minut powinno sobie teraz biegnąć i nasz produkt będzie się przygotowywał. Istotne jest, żeby po jakichś piętnastu minutach już spoglądać na nasz produkt, czy będzie się już rumienił. E, ser, który jest u góry. Już minęło czternaście minut. Zobaczmy, jak tam nasz produkt, czyli nasza lazania bolognese. Około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut ma się przygotowywać. Spróbujmy zobaczyć, czy już jest, e, zarumieniony nasz ser. Nie, jeszcze nie, ale widać, że już się rozpuszcza. Tak więc, tak więc nasze danie myślę, że będzie gotowe za jakieś dziesięć minut niecałe i będzie można podać już je członkom rodziny oczywiście. Od razu Wam mówię, że na pewno to danie jest bardzo dobre. Raz na jakiś czas sprawiamy sobie taką przyjemność. E, czyli tak naprawdę nie trzeba nic robić za bardzo, tylko wyciągnąć, włożyć do piekarnika, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut odczekać i mamy naprawdę świetne danie. Ok, poczekamy jeszcze pięć minut i sprawdzimy ponownie. dwadzieścia minut minęło, właśnie piekarnik zapipał. Tak więc założymy oczywiście rękawiczkę, żeby się nie poparzyć i zobaczymy, jak wygląda nasz produkt, czyli nasza lazania. Musicie przyznać, że wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Aczkolwiek nie widzę jeszcze, że był do końca, e, do końca makaron, e, spieczony, więc jeszcze na pięć minut zostawimy termoobieg, czyli wentylatorek, ok. sto osiemdziesiąt stopni pasuje, włączamy jeszcze na pięć minut.
Ok, i za pięć minut zobaczymy produkt już końcowy, czyli około dwadzieścia pięć minut to rzeczywiście jest, wydaje się być najlepszy czas na stworzenie jedzonka. Czyli jeszcze troszeczkę za, za szybko byśmy wyciągnęli, ale ma być idealne, więc musi wyglądać tak jak tutaj na obrazku mamy. Czyli tak mniej więcej ma być podpieczony serek w górnej warstwie. A skoro tak ma być, to tak ma być, czyli jeszcze pięć minut i jestem przekonany, że nasza lazania, czyli szybkie danie, zostanie przygotowane w sposób perfekcyjny. Od razu Wam mówię, nie śmiejcie się, jest to mój debiut w kuchni. Pierwszy raz coś robię, żona zaskoczona. Tak więc jak mi nie wyjdzie, to będzie katastrofa. Ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie prosto i łatwo, ponieważ tutaj nie trzeba żadnej specjalnej technologii, wystarczy piekarnik albo mikrofalówka i oczywiście przygotować danie. Zaraz Wam pokażę, jak będzie po pięciu minutach wyglądało nasze danie. Patrzymy ostatecznie, jak nasz produkt się przygotował, więc otwórzmy sobie rękawiczkę, oczywiście załóżmy, wyciągnijmy. Czyli dwadzieścia pięć minut nasz produkt się przygotowywał. Zobaczcie, jak wygląda. Rewelacyjnie. A pachnie super. Ok, myślę, że już troszeczkę temperatura opadła tutaj dookoła, żeby się nie poparzyć. Więc możemy nasz produkt spróbować chwycić i wyciągnąć na deskę. Ok. Ok.
Ok, piecyk możemy zamknąć. I oto jest nasz produkt, czyli lazania bolognese. Sami możecie zobaczyć, jak wygląda. Wygląda rewelacyjnie. I możecie mi wierzyć, że pachnie super. Tak wygląda oto ten produkt. Jedyne, co teraz zostaje, to pokroić na cztery części. Już zabieramy jakiś nóż. Ok, więc podzielimy, myślę, na pół. Serek fajnie stopiony. Cała istota akurat w tym daniu jest ta, że jest bardzo proste do wykonania, czyli jeżeli jakiś na przykład kompletny laik w kuchni, jakiś mąż albo jakiś po prostu facet chce zrobić dla swojej kobiety naprawdę dobre jedzenie, którą, którym zaskoczy ją, to skacze sobie na jednej nodze do Biedronki albo do innego sklepu, który ma ten produkt w sobie, znaczy w sprzedaży, i przygotowuje w domu taki produkt i zaprasza sobie kobietę do domku i karmi ją takim jedzeniem. Nie wierzę, żeby jakakolwiek kobieta była obojętna. Oczywiście odwrotnie, czyli takie danie przygotowane dla mężczyzny tak samo pewnie zda egzamin. Dobra, jak widzicie, bardzo łatwo się przekraja. Ja postaram się teraz wyciągnąć, żeby Wam pokazać. Zobaczymy, czy nożem się da, bo jak nie, to weźmiemy troszeczkę inne narzędzie. Tu chcę tylko tak oddzielić produkt od... O, uda się. Dobra. Mam nadzieję, że się uda. Jak nie, to weźmiemy jakieś inne narzędzie. Ok, hop. I już mamy na talerzyku. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda produkt. Gotowy. Z każdej strony. Polecam naprawdę każdemu. Jadłem go już kilkunasto może krotnie w życiu od różnych producentów i prawie każdy tak samo smakuje, wygląda. Tak więc już tutaj pierwsza porcja wędruje na stół. Oczywiście jeszcze widelec. Można sobie do tego wziąć na przykład jakiś ketchup albo inny sos, ale myślę, że jest kompletnie zbędny, ponieważ mamy tu naprawdę ucztę, ucztę spaków. Tak wygląda.
Ok. I tutaj widelec, coś do picia i oczywiście można zaprosić kogoś do jedzenia. Mam nadzieję, że Was przekonałem i ten oto tutaj produkt w pełni zaspokoi Wasze kubki smakowe i warto spróbować tego produktu u siebie w domu. Szczególnie, że koszt tego produktu to jest około dziesięć do dwunastu złotych za kilogram, powtarzam, czyli cztery takie kawałki. No i oczywiście około dwudziestu pięciu minut w piekarniku lub około dwunastu minut w mikrofalówce na sześćset watów. Mam nadzieję, że wszystkim smaka zrobiłem. Życzę Wam miłego dnia, a ja zabieram się za jedzenie. Pozdrawiam.